Już 3 maja w polskich kinach pojawi się komedia pod tytułem Kaskader, której gwiazdami są Ryan Gosling oraz Emily Blunt. W Warszawie właśnie odbyła się oficjalna polska premiera tej produkcji, która przyciągnęła masę naszych rodzimych gwiazd. Sylwia Gliwa prężyłą swoje wdzięki, a zakochana Sylwia Bomba kleiła się do Rafała Collinsa. Zobaczcie zdjęcia, spis treści, kto pojawił się na polskiej premierze Kaskadera. O czym jest Kaskader? Autor, AKPA, Michał Piróg, Ramona Rey, Rafał Collins, Sylwia Bomba, Renata Dancewicz, Andrzej Młynarczyk, Dagmara Bryzek, Helena Norowicz, Eliza Gwiazda, Sylwia Gliwa, Karolina Brzuszczyńska, Agnieszka Skrzeczkowska, Antoni Smykiewicz, Grażyna Szapołowska, Eryk Stępniewski i Anna Męczyńska pojawili się w warszawskim Kinogramie na oficjalnej premierze filmu Kaskader, reżyserii Davida Leitcha w gwiazdorskiej obsadzie. O czym jest Kaskader? Bohaterem produkcji jest kaskader, dla którego bycie wysadzonym w powietrze czy postrzelenie to codzienność. Colt Seavers po odejściu z branży zechciał skupić się na swoim zdrowiu fizycznym, jak i psychicznym. Jednak splot zdarzeń powoduje, że musi wrócić do pracy, gdy znika gwiazda bardzo budżetowego filmu, reżyserowanego przez jego byłą dziewczynę, Jody Moreno, w tej roli Emily Blunt. Podczas gdy bezwzględna producentka filmu, Hannah Waddingham, stara się utrzymać zniknięcie gwiazdy, Toma Rydera, Aaron Taylor Johnson, w tajemnicy przed studiem i mediami, Colt próbuje w niezbyt udany sposób odzyskać Jody. Bohater wpadnie za to w sam środek spisku, który okaże się bardziej niebezpieczny niż jakikolwiek wyczyn kaskaderski. Reżyserem Kaskadera jest David Leitch, odpowiedzialny m.in. za Deadpool 2, Atomic Blonde oraz produkcję pierwszego filmu z Johnem Wickiem.